Mhm. Puder i pył ukaże się w księgarniach 20 września. Proszę zdradzić tajemnicę, jakie nowe miejsca dawnego Sosnowca poznamy w książce, czy będą jacyś nowi bohaterowie. Co będzie można przeczytać w Pudrze i pyle?
Będą nowi bohaterowie na pewno, będą też starzy bohaterowie, także zarówno te osoby, które chciałyby iść dalej śladami starych bohaterów, powinny być usatysfakcjonowane, jak i te osoby, które chcą nowych bohaterów, będą usatysfakcjonowane. To wynika z tego, że książka jest osadzona 4 lata później. Z nowych bohaterów przede wszystkim będzie Pola Negri, także to jest postać kluczowa w tym tomie. Natomiast jeśli chodzi o nowe miejsca, to będzie sporo nowych miejsc i każdy, kto lubi chodzić śladami Korzeńca, będzie miał okazję odkryć na nowo zupełnie inne miejsca w Sosnowcu, ale wolałbym na razie nie mówić, jakie to są miejsca, dlatego że to jest zawsze dla czytelników niespodzianka i oni sobie sami odkrywają, w które miejsca należałoby pójść, natomiast starałem się tak to zrobić.
Mhm.
Zresztą te miejsca same się jakby narzucają, bo one z treści wynikają, że będzie kilka nowych perełek.
Mhm. Doczekamy się wyjaśnienia wątku kryminalnego.
Tak, tym razem już doczekamy się wyjaśnienia wątku kryminalnego na dobre. Także już nie będę puszczał oka do czytelników, już nie będę udawał, że coś rozwiązałem, tylko tym razem rzeczywiście będzie rozwiązany wątek kryminalny.
Mhm. I Korzeniec, i Puder i pył to taka wspaniała lekcja historii i Sosnowca, i całego Zagłębia, prawda? Tak?
To jest lekcja historii, to jest powieść historyczna, jest powieść obyczajowa, natomiast nie jest to monografia, także nie można jej traktować jako źródło do poznawania historii Sosnowca, natomiast jako dodatkowy materiał, może bardziej przygodowy i atrakcyjny do poznawania tej historii, to mam nadzieję, że tak. I że mam nadzieję też, że wszyscy mieszkańcy Sosnowca przyjmą Puder i pył z takim entuzjazmem, z jakim przyjęli Korzeńca. No, sprawiło mi to olbrzymią satysfakcję.
Mhm. Książka cały czas jest popularna, równie popularny, a może nawet jeszcze bardziej spektakl teatralny.
Ja bym powiedział, że spektakl jest bardziej popularny, działa na może większym stopniu, na więcej zmysłów niż samo czytanie książki.
Co? Mhm.
Jest też doskonale zrobiony, świetnie zagrany i jestem bardzo wdzięczny, że Teatr Zagłębia książkę przeniósł na deski i że no, w tak wspaniały sposób się to udało zrobić. Zresztą dzięki temu dzisiaj mamy tę okazję, że moi przyjaciele, bo wcześniej nikogo nie znałem w Teatrze Zagłębia, a teraz mam przyjaciół w Teatrze Zagłębia i oni dzisiaj się zgodzili czytać fragmenty tej nieopublikowanej powieści.
Mhm.